Yo, z tej strony OlexTix, witajcie na odcinku z MC. Kolejny z rodzaju informacyjnego. Pierwsza rzecz, nowy mikrofon. Mam nadzieję, że mnie bardzo dobrze słychać. No i przede wszystkim wyraźnie macie mniej więcej prawdziwy zarys mojego głosu, no ale mniejsza. Raczej kilka osób już zauważyło to. Mam nadzieję, że więcej, ale do konkretów. Otóż wiele osób się mnie pytało, na czym konkretnie polega ten serwer, dlaczego on jest niby tak wyjątkowy, co jest jego gwoździem programu, dlaczego powinno się tutaj przyjść grać, skoro wygląda tak naprawdę jak lekko zmodyfikowany survival. Otóż to jest poniekąd przerobiony survival, ale w bardzo fajny sposób. Otóż, jak sama nazwa serwera wskazuje, przy MOTD, serwer geopolityczny, już tłumaczę. Wszystkie lokalizacje, nawet cały kształt tego świata jest odwzorowany na podstawie prawdziwej mapy Ziemi. Oczywiście odpowiedniej skali, to jest chyba 1 do 800. I skoro mamy replikę naszego świata w świecie Minecraftowym, to czemu by nie zrobić repliki na przykład miast albo państw? Do rzeczy. Mamy na serwerze plugin Towny Advanced, chyba tak się nazywa, w pełni. I to trochę działa jak frakcje, ale na większą skalę. Otóż mamy powiedzmy 200 dolarów, zakładamy miasto. Musimy mieć 16, żeby je utrzymać. Oczywiście to nie jest tak, że my mamy 16, to musi być w skarbcu miasta. I na jedną osobę przypada 8 claimów, czyli możemy sobie 8 takich kawałków, chunków przestrzeni zająć i mieć pod własny użytek. Teraz rozwinięciem tego jest nacja, koszt 2000, z tą różnicą, że mamy bonus do ilości terenów. I teraz sam nie wiem, czy to jest 20 ogólnie, czy na osobę, ale obstawiałbym, że to jest bardziej na osobę. Bo wcześniej miałem 20, a teraz mam 40, nie wiem. I jako nacja można zawierać alianse, wypowiadać wojny, ogólnie rzecz biorąc zajmować większą część terenów i po prostu oddziaływać na większą, jeszcze większą skalę niż te miasta. Teraz utrzymanie tej nacji jest oczywiście droższe i to nie jest nadpisanie tego, co jest miastem, bo de facto nacja to jest po prostu nacja ileś miast i do tej nacji może dołączyć ileś miast, nie tylko stworzonych przez nas, ale no, nawet z końca świata może dołączyć miasto naszej nacji i de facto być pod naszym panowaniem i też płacić za utrzymanie.
Jeżeli damy podatki. A raczej każdy da, żeby to utrzymać. Jako nację, oprócz wypowiadania wojen, zawierania sojuszy, można oczywiście tworzyć claimy, jak mówiłem, większe, ale przede wszystkim totalnie poza obszarem miast, jakie należą do tej nacji. Tak zwane outposty, po polsku posterunki. I one są fajne, na przykład jak się prowadzi wojnę, ale kosztują 800, więc to jest trochę takie, no jeżeli nie ma potrzeby, to w sumie po co? Ale można się tak pobawić. Teraz do dość ważnej informacji. Będą bardzo znacząco dotyczyć serwera. Otóż wyczekiwany przez wielu, między innymi przeze mnie, tryb non-premium. Owszem, wejdzie, tylko on wejdzie dopiero jak serwer przejdzie w tak zwaną wersję finalną, czyli JordCraft 1.0. Bo to, co mam do tej pory, no to raczej każdy się ze mną i z administracją zgodzi. Jest wersją beta, bo do tej pory się parę rzeczy tutaj wdraża, eksperymentuje na nich. Więc nie bardzo finalna wersja tak by miała wyglądać, ale mniejsza. I teraz są dwa scenariusze. Pierwszy, według mnie najlepszy. Zdecydowana większość osób powinna podążyć za tym, żeby było jak najlepiej. I nawet tak jest. Administracja przygotowała już wstępnie, praktycznie mogą to już teraz wypuszczać, ale czekają z tym do soboty, jak się skończy głosowanie. Gotowy serwer, ten finalny, między innymi z tym trybem non-premium i zaopatrzony o wiele większą mapę. I to będzie wprowadzone natychmiast. Jeden minus, aczkolwiek ja bym nie nazwał to minusem, bo jednak start przy czymś takim jest o wiele lepszy. No, zaczynamy od nowa. Wszystko jest zresetowane, ale implementacja tego jest praktycznie natychmiastowa. Drugi, według mnie najmniej sensowny, biorąc pod uwagę, że raczej nie ma tutaj zapowiedzi o jakichś nowych edycjach, czy w ogóle wprowadzeniu czegoś takiego jak edycja na ten serwer. Czekamy jakiś czas, albo jak się mapa totalnie wyeksploatuje i wtedy dopiero podejmujemy decyzję, przechodzimy w wersję finalną. Ja głosowałem za pierwszą opcją. Mam nadzieję, że kolejna część osób wybierze również taką opcję, żebyśmy mogli fajniej zacząć grę. I to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o ważne informacje. Jeżeli chcecie takie filmy znowu, to dajcie znać. Z tym mikrofonem na pewno będzie to o wiele lepiej wyglądać, brzmieć, lepiej się prezentować. Więc ja lecę. Yo.